Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie moi drodzy, ja jestem Kocur, a to jest 15 kwietnia 2019 roku, poniedziałek i mamy nowy sklep. I zobaczmy, co mamy w sklepie. Przede wszystkim mamy bandolierkę, niezrównana drapieżniczka z dżungli, część zestawu tropikalne strefy, trepy. Ładna skórka, ładna. Taka dżunglowa, pas z pociskami. Warta. Myślę, że warta swojej ceny. Do tego maczeta. No taka dziwna maczeta, jakaś makówka, czy co to jest. Czy jakiś owoc taki dziwny z wbitą maczetą. Wytnij sobie ścieżkę przez dżunglę. I do kompletu śmigło. Bojowy helikopter z dwoma minigunami zamontowanymi. To wszystko takim Wietnamem trochę podlatuje. Nie wiem, czy to są dobre nawiązania, ale no, taka jest decyzja Epika. Także to jest zestaw tropikalne trepy. Teraz mamy śnieżną stopę, czyli takiego ninja ze śnieżnego klanu z shurikenem na plecach. Dosyć ciekawe. W tym samym zestawie Śnieżny Klan mamy również zimową zabójczyni. Białe takie wdzianko. Dosyć szczegółowe, sztylet na udzie. Ochraniacze na kolanach. Katana na plecach. Zresztą ta katana jest fajna, pasowałaby do innych zestawów. Nie uważacie? Plecak jest całkiem, całkiem przyjemny. No i do kompletu mamy odwrócone ostrza, zbieraczek i śnieżne ostrza lotnia. I z tego zestawu chyba najfajniejsza jest ta lotnia. Taka futurystyczny dron taki latający. Całkiem przyjemna sprawa. Ok. Oczywiście mamy cały czas magmę. Jedną z najpopularniejszych skórek, najfajniejszych, jakie ostatnio się pokazały. To jest skórka do broni, animowana. Zobaczymy, czy Epic pokaże nam więcej takich skórek. Muzyka, którą słyszycie w tle, to jest dokładnie ta muzyczka, która jest do kupienia w sklepie. Kosztuje 200 fałdolców. Ja ją kupiłem, dlatego że chciałbym skompletować wszystkie te utwory muzyczne. Także możecie wysłuchać sobie całości. Jeżeli jesteście zainteresowani, mamy latarnię Fortnite. Już kiedyś mówiłem o tych skórkach, one są bardzo fajne, kolorowe.
Fajnie ozdobione. Jak ktoś lubi takie kolorowe rzeczy, czemu nie? Warta swojej ceny. Kamuflaż z pikselami. Nowe malowanie. Do koloru, do wyboru już tych malowań jest coraz więcej. No i co? Sopel lodu. Zbieraczek 500 fałdolców. Chłodny w dotyku, też fajnie wygląda. I na koniec ciśnij dziku. Także dosyć interesujący, ale nie zabójczy sklep dzisiaj, wydaje mi się. Ja wszystkich zapraszam wieczorem, nagrywamy Horizon Zero Dawn. Dzisiaj jest poniedziałek, także wcześniejszego live'a nie ma, jest ten późniejszy, wieczorny. Ewentualnie widzimy się we wtorek na Fortnite od 14. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. To był sklep na 15 kwietnia 2019 roku. Poniedziałek. Ja jestem Kocur. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.